Siemanko widzowie, z tej strony Denis Official, a to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj sobie nagrywamy serię pod tytułem AdventureCraft Intro.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Jesteśmy po intrze, no i co? No włazimy na se... wchodzimy. Ale poczekajcie chwilę, bo ja mam tutaj mały problem. Okej, jesteśmy na tym serwie. E, czekajcie, sprawdzę, czy... O Boże, nie. Teraz powinno być lepiej. No i co, jesteśmy na serwie. O, no i zobaczcie, animacje są i od razu wstęp. AdventureCraft to jest seria, gdzie y, gram survival z modami. Oczywiście na sobie daliśmy na początek y, tutaj skrzynkę. Zobaczcie, jaka gruchę mamy. Więc zabierzmy sobie szybko z tej skrzynki sobie itemki. No i całą y, skrzynkę zbierzmy. Pamiętam, że jak się kiedyś grało, to były więcej niż jedna skrzynka. Znaczy ja nie wiem, czy to prawda, czy nie. Nie pamiętam, dawno nie grałem. Jak widzicie, wziąłem tu sobie takiego moda, abym wiedział, jak się coś kraftuje, bo wiecie, no, Bóg wie co może mi przynieść. No i co? Tu są mody Tiled to wszystko wam tam będą podane linki do tych modów w opisie. Tylko do dwóch nie podam, nie podam do Mobensa oraz do Tiled Towers, y, no bo po prostu ja te mody ściągałem kiedyś, już nie pamiętam z jakich stron. No ale na pewno bez wirusów. Więc takie, nie ma Kam- Denis, ty masz wirusa. E, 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 no właśnie. No i nie. Ehm, zacząłbym tutaj, bo tu jest tak ładnie nawet, więc o. E, aha. To jest też Galactic Craft. Jakby, o, zobaczcie. Mamy też moda na niebo. Mam nawet plecak swój. Znaczy dałem też moda na plecak, ale kurde, czekajcie chwilę, bo ja tutaj nie widzę swojego kursora. O, i zobaczcie, możemy, możemy być też astronautem. Mm, aha, dobra, nieważne. No bo tutaj będzie Galactic Craft, że będziemy zwiedzać też, poznamy sekrety też całego nieba. Więc, no i spoko, myślę, że ta seria wam bardzo się dobrze przyjmie na tym e, kanale, bo mają bar- e, bardzo długo kontynuować. Więc no co, defaultowy survival, y, zaczynamy z naszym Adventure Craftem, z Denisem. W ogóle mnie ciekawi ta gruszka. Tą gruszkę możemy zjeść. Spróbujemy. Dała nam jakieś efekty? Nie, bo ja myślałam, że to jest coś nowego, że to jest... No chyba jestem debilem, bo przecież gruszka... Co mi może dać gruszka? No co, no po prostu... Ach, nieważne. Na tych modach ja nie grałem, no chyba, na, że na Tiled Towers, Tiled, nie wiem, nie umiem wymówić. Bo na to grałem z, koleg- z kolegami.
Więc nie wiem, będziemy trochę tu sobie kopali. Yy, po prostu na początek będzie defaultowy survival. Jakbyśmy normalnie grali w Minecrafta. Um, jakby co, to, to ten mod, z którym e, te, o tym to jest Mobens, kto jakby ktoś nie wiedział. Ech, na szybko idę sobie po to. Po surowce. Co mi tak piłka? O, przepraszam. Zapatrzyłem się. No już powinno mi nie, nie powinno piłkać. Mm. E, wiecie co? Myślę, że w tym odcinku nie będzie już tak zaczynało, e, zaczynało się rozwija, e, po prostu nie będzie tak modów, tylko defaultowy, defaultowy survival. Czekajcie, sprawdzę, ile to się nagrywa. Dobra, trzy minuty, okej. Jakby co, widzowie, y, kolejnego odcinka z AdventureCraft ani z Bedwarsu czy coś innego na moim kanale nie będzie przez tydzień. Jadę, na, jadę gdzieś jeszcze w te wakacje. No i jak wrócę, to znowu będę mógł dla was nagrywać, jeśli lubicie moje filmy. Myślę, że jakość będzie lepsza niż na poprzednim e, odcinku. Jezu, jak mi kamera skręciła. Mm. No, tak, dobra, dobra. No i co, no, o, zobaczcie, no po prostu tą ręką jakby tutaj, no ale po prostu nikt na to... Niech ja się lepiej już się zamknę. Czy to szkieleta widziałem? Nie, no szkieleta nie widziałem, dobra. Jaki to jest poziom, tryb trudności? Na początek damy na normalne. Co to jest? Przepraszam widzów, ale... Przepraszam was widzowie, po prostu mi skraszowało Minecrafta. No ale myślę, że to wam nie przeszkodzi. Wiecie co, ja bym nie zaczynał tak rozbudowywać swojego domu. Zaczynałbym się tutaj wkopywać w skałę. Mm, chodźmy sobie jeszcze pokopać. Tam iron by się jakiś przydał.
Um, kurna, nie to. No, sami zobaczcie widzowie, ja nie widzę kordów. Więc jeśli wiecie, jak to naprawi, to mi piszcie. Bo ja w ogóle tych koordynatów nie widzę. Co to jest? Co to jest? Takie szare. Czekajcie. Jak było? Kurde! O, nareszcie. Emerald? Nie. Jak się pisało ruda? Jak była ruda po angielsku? Ruda po angielsku. Ruda? <laughs> Ja nie mogę. Ruda. Aha, okej. To jest Shiny. On pochodzi z Galactic Crafta. Mogę to wykopać? Wiecie co, lepiej tego nie będę kopać, bo możliwe, że to jest... Trzeba wykopać żelaznym kilofem. Tego jest więcej. To może spróbuję ki- kilofem. Można kamiennym. Jezu, jak mi głowa. Tak, to jest Shiny, to jest Shiny. Dość dziwna... Kurna, co mi tak w ząb wieje? Słyszę zombiaka. Słyszę cave'a. I po jakiego grzyba ja mówiłem, że słyszę cave, że sły, słyszę cave. Jestem cudakiem. Możemy zrobić jakieś, nie wiem. O, ten kursor. No miałem to! Jezus Maria. Czekajcie, to się nazywało... Mm, Shiny Armor? Aha, dobra. Chyba możemy to przeta- przetopić. No tak, możemy to przetopić. Ale, nie, ale wiem, że ten e, e, Shiny nam się przyda e, przy Galacticrafcie, bo my będziemy bardzo, tu będzie dużo rzeczy. Mam nadzieję, że nie spotkam jakiegoś jumpscare'a na tym modzie. No i o to chodziłem, czekałem na to. No wreszcie Iron. Stary, dobry Iron.
Węgla na razie nie potrzebujemy. Co to jest? Sprawdźmy, co to jest. Tak, możemy to wykopać. Co to jest? Miedź! Miedź pochodzi z Galactic Crafta. Tak, to jest Galactic. Wow! I nie widziałem, że takich rzeczy, bo ja pamiętam, jak grałem ostatnim razem w Minecrafta na modach, to... To już nie jest aluminium, to jest coś innego. To już nie jest shiny. Tak, to jest aluminium! Ile się to nagrywa? Okej. siedem minut. Ehm, wykopiemy sobie. Nie wiem, czy wrzucę ten film po tygodniu, bo teraz jest akurat, nie wiem, który jest. Jest dwudziestego szóstego lipca. Nie wiem, czy uda mi się to zmontować, czy jeszcze to wrzucić. Bo możecie to jeszcze widzieć za tydzień, czyli nie wiem ile. Co ja nie chce mi się liczyć. Nie, nie umiem, po prostu nie chce mi się. Oczywiście skrzynkę startową sobie wziąłem, bo wiecie, bo myślałam, że coś będzie nowego i to było coś nowego. Znowu mamy miedź. Ja się szczerze jaram tym. A w ogóle miałem jeszcze spytać widzów. Mm, nie wiem, jak mam grać. Nie wiem, czy dobrze grać na True Keep Inventory. Po prostu piszcie, czy mam grać na Keep Inventory True czy False. Po prostu chcę to wiedzieć. Ła. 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 Czekajcie, bo ja tutaj w ogóle nie wiem, czy ja mam tutaj, to jest backpack, Ether dwa. Aha, dobra. Kurna. Wiecie co, ja to nie widzę tego. Voxel mapa. Jak ja to kliknę, to mi skraszuje Minecrafta. Ale kto by przypuszczał... Ja nie mogę. Hul. Ała, ała. Pół serca, pół serca. Czemu umrę jak jakiś ba- debil? Łypcie, łypcie, dobra, łypcie. Po co ja to robiłem w ogóle? Trochę H P by mi było dobre, to mi się szybciej.
Wow, no kurde, no wiedziałem, że zaraz zginę. Chwilę. Kursor. Nie mogę znaleźć kursora. Kursor, kursor, kursor. Kursor mi umarł. Kursor! Ja nie mogę, wiem, że to jest takie bekowe, ale... Czekajcie. Widzowie, odrodziłem się i coś się działo, że mi czerwony ekran się stał. Ja nie wiem, czemu to się... No zombiak, normalnie. Jakby, no, czym byłby Minecraft bez nowych modów? Jeszcze mamy Minecraft na małe stworzenia, węże czy coś w tym stylu. No ale na razie żadnych nie znalazłem. Na razie. Na razie nie znalazłem i nie chcę znaleźć. Wow. Creeper mnie goni jeszcze. Winning again. I grew fr friend houses too. Fucking. Słuchajcie, mam, mam pomysła. Kurde! Ała. Okej. Dosyć tego, kraftujemy miecz. Patrzcie na to. Jaki ostry. Trochę tutaj oświetlenia. Aby tylko nie było tego tu szkieleta. Czemu ja zawsze mam tak z mobami? Spotkam jakiegoś moba, on mnie zabije, no i go już nadal nie ma. Jakby się, jakby go po prostu takie... Znikł, wiecie, o co mi chodzi. Niestety mi się kilof zaraz skończy. Hmm.
Ej, umiałem tu wyjść. Ciekawe, czy będę umiał wyjść. Ej, wiecie co? Teraz mamy... Po prostu szybciej będziemy zbijać te surowce, bo mamy cave'a. Poszedł mi stąd, poszedł, poszedł mi stąd, poszedł mi stąd, poszedł. O, miedź. Już zaczynam łapać te, ale po prostu myślałam, że one będą bardziej ukryte. To jest shiny. Tak, to shiny. Tak, bo ale... Jeśli już tego trochę ponakopiesz i trochę zdobędziesz tej wiedzy, to już wiesz, co kopiesz. A tak to kopiesz coś na oślep. Czy to jest, czy to jest gold? Czy to jest gold? Tak, to jest gold. Nie wiem, na których kordach jestem i to jest gówniane. Skraftujemy sobie piecyk tak na szybko. Zrobię tu małą stację. Potrzebujemy przepalić to. Wykopmy sobie tą miedź i irona. Padnij. Nie padły jeszcze? Zaraz padnie, zaraz padnie. Gdzieś tu padnie. Tutaj gdzieś padnie. Wiedziałem! Skraftujemy dwa kilofy. Jednak to chyba nie będzie możliwe, że skraftuję dwa. Nie ma, nie, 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 czekajcie, czekajcie. O, o, uratowałem. Widzicie, uratowałem deski. E, wiecie co, może... Dobra. Widzowie, my zaraz kończymy. Zaraz kończymy odcinek. Tylko trochę jeszcze tu pozwiedzamy. Miedź. Hmm? Wydawało mi się, że znalazłem nowy blok. Jeszcze chwilę sobie połaźmy. To był iron, zaraz go weźmiemy.
Um, um, dobra. To my ja szybko sobie idę po tego Irona stamtąd. Bo mam ile tego Irona? dwadzieścia dwa. Spoczko by było, gdybyśmy już zaczynali sobie kombinować zbroję. No ale myślę, że do tego też dojdziemy. Kurde, ciągle mi ten ząb przewieja. Dobra. Mam nadzieję, że mi intra nie usunęło. On... Co? Już myślałam, że ktoś mi dołączył do rozmowy. A utop się tam. Co jest? Skąd? Czemu mnie tak daleko uderzył? Przedziwne. Redstone. Dobra. Zbieramy miedź, zbieramy chyba to i wracamy do naszego... O, o to mi chodzi! Zobaczcie! Jakby czuję, nie wiem, czerwono. Ja się boję, ja się boję. Szczęście, że to nie jest F N A F, bo było takie... O! Gdyby teraz na mnie wyskoczyło, to takie... O Jezus ma. I proszę, niech to się wyłączy, ja już, ja już sikam majtami, X D. Dobra, już się wyłączyło. No, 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 no. Fucking. Nie! <laughs> Nice, nie no. Ach, nice. Okej, widzowie, mam nadzieję, że odcinek się spodoba. Nie zapomnijcie trzymać łapki w górę, subskrypcji. Ja się z wami żegnam, cześć!